Madagaskar, tutejsza moc tak jak rap, ukryta w tych piaskach, za rękę tańczę z nią. Pierwszy raz mówię kocham, widzę radość w jej oczach, ona jak plaża złota. Madagaskar mą. Madagaskar, tutejsza moc tak jak rap, ukryta w tych piaskach, za rękę tańczę z nią. Pierwszy raz mówię kocham, widzę radość w jej oczach, ona jak plaża złota. Madagaskar mą.
Nie, włączyło się? Dobra, cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym gospodarzowym vlogu. Tym akcentem razem z Krzysiem dzisiaj.
Witam.
No i tam kawałeczek reszta ekipy. Ekipa jest, jest, bociany są, są, które zwiastują no coś może fajnego, może nie. Zaczynamy żniwa dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kosimy, koszą dzisiaj jęczmień ozimy. Jak widzicie, dosyć pięknie to wygląda. Kosi Deutz-Fahr czterdzieści siedemdziesiąt pięć H T S. Masę odwozi, no już tutaj praktycznie końcówka, ale mówię tak na szybko, żeby nie było przestoju jakiegoś na kanale, bo film będzie zaraz po tym vlogu, więc no tak to fajnie wygląda, zobaczcie jak idzie. Także coś tam dodam, będzie pod, yy, pod muzykę, może coś z przodu. Także no, ogólnie nie lubię chodzić po jęczmieniu, bo yy, jęczmień jest yy, dziadowski pod tym względem, bo niestety, ale że to gryzie. No. Także tym akcentem zaczynamy serię żniwną na moim kanale. Dawno nie było jęczmienia ozimego yy, nagrywane. W sumie chyba dwa lata temu był jakoś tak.
No, dwa lata temu, coś koło tego.
Dwa lata temu. No i co? Myślę, że tutaj o plonie nie będziemy mówić, ani o wilgotności nie będziemy zdradzać.
Będzie widać?
Nie, zobaczymy później. <laughs>
I gadał z kimś przez telefon cały czas. I ona serio koguty się nie zobaczyła w soboty.
Ty, Kajtu, ja mam czasami wrażenie, że ty nie masz, nie masz mózgu, wiesz?
Ja ci nie wierzę, bo ty kurde masz tam teges.
Kurwa, co chwilę do ciebie coś mówisz, co, co, co? Idę trochę nagrać. I dobra, ja myślę, że tutaj nie ma co przedłużać dalej na tym vlogu. Widzicie, sucho jest. Suche. Więc co? By było na tyle, tak dość szybko. Żeby tam było jakieś pierwsze nagrywki i elegancko. Oła!